Co cię odstraszyło? Dlaczego nie dołączyłeś? Jaki jest powód tych decyzji, że nie chciałeś dołączyć? Bo przypominam, Yoshi, miałeś oficjalne zaproszenie właśnie od, od Stewarda. Możemy o tym powiedzieć.
Tak, tak, tak.
Tego nie tniemy. I jeszcze powiem ciekawostkę, nie wiem, czy ty wiesz, e, czy ktoś jeszcze dostał oprócz ciebie zaproszenie, czy nie?
Wiem, że tak. Ale nie wiem, czy sobie życzą to osoby e, poruszenia tematu.
No okej. I ja też nie wiem, ale poruszę plotki.
W sensie,
Ja słyszałem, że na przykład Citrox miał jeszcze do prośbę, do, znaczy prośbę, zaproszenie do ewentualnego dołączenia. Nie wiem, na ile to jest prawdziwe.
okej, jakby ja tego akurat, nie wiem,
I jeszcze ktoś jeszcze miał zaproszenie według ciebie.
e, tak, w sensie nie będziemy mówić, ale często te osoby się też po naszym domu kręciły.
I już nie będziemy mówić może.
To tak prywatnie mogę powiedzieć, ale, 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 ale no.
Okej.
E, w sensie powiem tak, jakby co...
Okay. Mogę tylko się wtrącić.
Mhm.
Przepraszam, ja nienawidzę się wtrącać, chcę się tego oduczyć, ale chcę nakręcić nieco widzów.
Jasne. Nie, no wybaczam ci.
Więcej osób, również z aktualnego domu X D, znaczy domu X dwa, kręciło się na naszych domówkach, więc też możemy o tym wspomnieć, kto był, jak był. Będzie całkiem zabawne, ale nie wiem, na tyle, na ile możemy, żeby tutaj też nie wchodzić na prywatę.
No, coś tam można powiedzieć. Jasne, jasne.
Kontynuuj, przepraszam.
E, dobra, powiem tak, jakby napisał do mnie Stewart pewnego dnia i chciał ze mną porozmawiać na temat y, ogólnie tam projektów i tak dalej. E, ugadaliśmy się w ogóle na spotkanie i powiem szczerze, że e, kurczę, zazwyczaj w sensie po tych wszystkich dramach z tym starym teamem i tak dalej, e, ja nie jestem taki, że skreślam osoby nie znając ich, bo jakby uważam, że to jest głupie, bo równie dobrze ktoś by mógł po prostu uważać mnie za jakiegoś, e, nie wiem, można tu brzydko mówić w tym podcaście, za totalnego z***a.
Można, można. Mhm.
Dużo osób może mnie uważać, ale jak ktoś mnie pozna prywatnie i da mi <laughs> szansę się wykazać, to raczej na przykład potrafi zmienić zdanie. Tak samo ja stwierdziłem, kurczę, okej, umówmy się w takim razie i rzeczywiście się spotkaliśmy. Stewart przyszedł przygotowany. E, tak, chciałem poznać ofertę i kurczę, powiem szczerze, że to jest naprawdę, naprawdę miły, serdeczny gość.
Chciałeś poznać ofertę, po prostu.
Przyszedł przygotowany, e, ładnie ubrany, ja w dresie byłem w ogóle. E, poszliśmy w ogóle na jedzenie, za które też on zapłacił, więc tu w ogóle brzmi jak randka, naprawdę.
Brzmi jak randka, stary.
E, <laughs> nie, ale akurat powiem ci szczerze, że serio Stewart wypadł na tym mega dobrze i mega dobrze się zaprezentował, ale właśnie podczas, podczas rozmowy, jak zaczęliśmy rozmawiać akurat o tym projekcie i tak dalej, to za, za dużo właśnie rzeczy mnie odstraszyło. Pierwszą rzeczą było to chociażby, że musiałbym się wyprowadzić stąd.
Mhm. I totalnie musisz mieszkać tam, to był warunek narzucony.
Tak, musiałem tam zamieszkać i, e, i właśnie to był warunek taki, że rzeczywiście tam trzeba mieszkać, bo jak dobrze wiemy, Raczej wszyscy.
Nie mieszkanie w ekipie nie działa.
Nie mieszkanie w ekipie nie działa, w domu ekipy nie działa, w sensie nie ekipy Friza, tylko ogólnie w, w domu X nie działało, bo dużo, tak, do, dosyć dużo osób miało gdzieś tam swoje poboczne mieszkania i tak dalej, w których się na przykład zaszywali, przychodzili tylko na nagrywki i tak dalej.
Tak. Znaczy nie mieszkanie w ekipie też, też nie działa, <laughs> ale to swoją drogą. Hmm?
Więc wydaje mi się, że oni teraz chcieli uniknąć takich rzeczy po prostu, że hej, e, przyjeżdżam tylko na nagrywki, mam was w dupie.
Mhm.
Więc jakby to był jeden warunek, który mnie trochę odstraszył, bo nie wiem, dobrze się tu czuję, w sensie jakby...
To był główny warunek.
Yy, yy, znaczy właściwie to nie główny.
Nasza przyjaźń w tym domu.
I, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie o to chodzi.
To był główny warunek. Nie no już...
Nie, ale powiem ci tak, że to był jeden ze znaczących, bo to było pierwsze. Ja tak op- będę opowiadał e, w, w kolejności, e, w jakiej to się działo.
Hmm?
Więc jakby na początek zostałem właśnie zbombardowany tym, że e, musiałbym się przeprowadzić, gdzie nie chciałbym się przeprowadzać, na ten moment przynajmniej, mimo że właściciel planuje nas wyrzucić z domu, <laughs> to jakby...
Nie, no nie mówmy jeszcze, tak, tak nie jest. Yy, ale możliwe, że będziemy chcieli się wprowadzić.
No nie no, możliwe, że będziemy musieli się przeprowadzić, ale nie dlatego, bo <laughs> jesteśmy patolami czy coś, tylko no, umowa się po prostu skończyła, nieważne, nie o tym. E, ale propos umów, no była tam umowa procentowa też przede wszystkim.
Dostałeś zarys. Nie musisz mówić ile jak, ale...
E, dostałem zarys i powiem szczerze, że um, z jednej strony rozumiem zabezpieczenie się i agencji i, i tak dalej.
Za dużo zabezpieczeń.
Znaczy bardziej chodzi o, o, o procenty, co nie?
Mhm.
Bo dostałem właśnie info z procentami i powiem szczerze, że dziwnie się poczułem strasznie wtedy. W sensie e, poczułem się nie jak taki indywidualny twórca, jakim jestem, tylko właśnie się poczułem taką jednostką trochę.
Podtwórca, pa.
W sensie, e, że mi się należy jakaś tam część, która... Ciężko, ciężko, ciężko to powiedzieć, ale jakby po pewnym czasie, jak robicie takie rzeczy e, na, na YouTubie czy gdziekolwiek i tak naprawdę wiecie, e, e, jak to się wszystko robi i jeśli potraficie sobie radzić sami, a ja przede wszystkim dużo sobie sam radzę, bardzo mi też pomaga moja e, sieć, chociażby Get Hero, mogę powiedzieć, nie wiem, pozdrawiam mojego <laughs> menadżera Karola, e, ale właśnie <laughs> nie, no, akurat, akurat nie, ale e, powiem szczerze, że właśnie to wygląda tak, że e, jeśli ktoś zaproponuje ci umowę, która e, jest procentowo bardzo niekorzystna, to nie jest to takie miłe uczucie, bo widzisz, że ktoś bardziej patrzy na ciebie jakby na taki produkt do sprzedania, niż na, na, na ciebie jako twórcy, któremu fajnie by było też dogodzić jakkolwiek.
Mhm. Wiśniewskiego. <laughs> Okej. Czyli ty generalnie, no nie da się ukryć, w sensie ja cię obserwuję i gdzieś tam śledzę twoje ruchy, to wiem, że chyba na kampanię nie narzekasz.
Na kampanię nie narzekam.
I bałeś się, że możesz coś na tym stracić po prostu, że poziom może skoczyć w dół.
Wiesz co? Bo, wiesz co, powiem ci tak, y, mam kanał, który dobrze prosperuje, mam w sumie y, Instagrama, który też dobrze prosperuje. Też zacząłem wtedy robić markę ciuchów, właśnie, polecam.
E, I, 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 i nagle ja z tego wszystkiego tak naprawdę, chociaż nie wiem czy z ciuchów, ale wiem, że z tego, nad czym pracowałem już pięć lat można powiedzieć, bo od dwa tysiące piętnastego akurat e, robię te, te, te rzeczy na tym kanale, czy na tym Instagramie powiedzmy, nagle e, ja bym musiał komuś oddawać bardzo, bardzo dużą część e, zarobków z tego, co ja tak naprawdę już wypracowałem sobie.
Mhm.
I okej, zwiększyłyby mi się zasięgi na Instagramie, bo widzimy, że na przykład Leksiu w parę dni e, wbił ponad sto, tam nie wiem, czterdzieści tysięcy obserwujących na Instagramie i tak dalej.
Urósłbyś. A dla ciebie dalej to nie było opłacalne.
Ale kurczę, powiem szczerze, że e, moja e, krzywa e, statystyk wygląda po prostu jak taka prosta droga pod górkę.
Okej.
I to nie jest e, droga wspinaczkowa, że nagle musimy się wspinać. Ja powiedzmy, że lecę regularnie cały czas i są wiadome wzrosty, są czasami jakieś lekkie spadki w ciągu miesiąca, ale wiedziałem, że taki, może nie jednorazowy, ale taki boost na dobrą sprawę nie da mi może jakoś dużo w przyszłości, szczególnie, że ta umowa, e, wiem, że trwałaby też ponad pewnie czas trwania tego projektu.
Właśnie o czas chciałem cię zapytać tam. Czyli rok, dwa, myślisz, trzy?
No, można powiedzieć, że nawet więcej.
Okej.
Więc e, no, akurat tak to wygląda, że w sensie ja rozumiem to, co nie?
Tak, to jest totalnie zrozumiałe z perspektywy.
W sensie też wiem, że każdy, też wiem, że każdy ma indywidualnie pewnie te umowy spisane i tak dalej, ale e, wydaje mi się, że to też wygląda w sposób taki, wiesz, że, mm, że oni wiedzą, że oni tych ludzi zboostują dosyć mocno zasięgowo w górę i wiedzą, że muszą wyjść na tym dobrze, bo na tym polega ta agencja, na, na tym polega ta praca, że oni tworzą takie osoby lub pomagają im wznieść się w górę, lub są nekromantami i wskrzeszają po prostu e, ludzi, którzy już gdzieś tam, może nie, że są <laughs> martwi, ale gdzieś tam, no dobra, no można tak powiedzieć trochę.
Mhm. I wiedzą, że muszą na tym wyjść dobrze. Mhm. Mhm.
Ale e, chodzi mi bardziej też o to, że jeśli ktoś rzeczywiście czuje się na tyle e, ze swoimi możliwościami i umiejętnościami e, na tyle dobrze, to nie powinien wchodzić właśnie w takie umowy.
Bo sam poradzi sobie lepiej.
Może nie lepiej na pierwszy rzut oka, ale z czasem finalnie to wyjdzie znacznie lepiej, bo wydaje mi się, że i tutaj przepraszam ogólnie, jeśli w kogoś uderzę jakoś mocniej, przepraszam z góry mówię, ja nie, nie jestem takim człowiekiem, w sensie ja jestem chamski, ale nie mam złego przekazu teraz.
Mhm.
W sensie wydaje mi się, że jeśli ktoś raz na przykład sobie zabił, e, zabił kanał, to nawet jeśli dostanie jakiegoś boosta większego lub mniejszego, czy to będzie trwało przez rok, czy przez dwa, on i tak prędzej czy później znowu ten kanał lub Instagram lub cokolwiek doprowadzi do takiego momentu, że, że to zacznie mu spadać.
Mhm. No jak nie umie prowadzić kanału, to nieważne kto mu pomoże, to ostatecznie spadnie.
Mhm. Na dobrą sprawę ten projekt jest git, Dla osób, które zaczynają dopiero przygodę na przykład, albo są mniejsze, e, czyli e, przykładowo jak ta Patrycja, hmm, chyba tak miała na imię, e, wydaje mi się, że to był dobry ruch z jej strony, żeby wziąć w tym udział, ale jeśli chodzi o twórców, którzy mieli już zasięgi, e, to myślę, że to zupełnie nie jest dobry ruch.
Mhm. Tak. Totalna zgoda.